Jak bliski naszej rzeczywistości dzisiejszej jest Przesmyk?
Ja bym powiedział, że bardzo bliski, a nawet rzekłbym przerażająco bliski. Uważam, że scenarzyści i produkcja bardzo dobrze wkomponowali tę historię, którą opowiadamy w serialu, w te realia geopolityczne, które mamy tuż za oknem. Ta historia oczywiście jest wymyślona, jest beletrystyką, ale mogłaby się wydarzyć, oby się nie wydarzyła, ale mogłaby się wydarzyć w rzeczywistości.
Ja jako Karol nie miałem konsultacji z żadnymi ekspertami, natomiast wiedziałem, że scenariusz był konsultowany ze specjalistami, którzy znają specyfikę pracy służb, więc pozostało mi zaufać po prostu temu, co jest zapisane. I myślę sobie, że to może być bliskie rzeczywistości.
To, co my widzimy, to mam wrażenie, że to jest wierzchołek góry lodowej, że my tylko widzimy taki dywan i widzimy, że coś tam pod tym dywanem się robi, coś tam się kotłuje, ale co tak naprawdę tam się dzieje, nie wiemy. Takie rzeczy dopiero po jakimś czasie wychodzą i dowiadujemy się, chociażby przed chwilą włączyłem telefon, żeby sprawdzić, co się dzieje na świecie i oto dowiaduję się, że premier naszego państwa mówi o tym, że służby rosyjskie planowały albo nawet były w trakcie przeprowadzania jakichś akcji terrorystycznych na naszych lotniskach, w naszych samolotach. My o tym jakiś czas temu, kiedy to się działo, nie wiedzieliśmy, prawda? Dowiadujemy się dopiero teraz o tym po fakcie. I właśnie mam wrażenie, że Przesmyk pokazuje te mechanizmy, dlaczego tak jest i jak to się dzieje, że szeroka widownia dopiero o takich rzeczach i dlaczego właśnie dowiaduje się o tym dopiero po jakimś czasie.
Czy wojna mogła wpłynąć jakoś na kształt serialu i to, jak on finalnie wygląda?
Pierwsza wersja tego serialu, ona była na pewno napisana przed wojną. Natomiast nie czuję się do końca kompetentny, żeby mówić o tej całej genezy, bo ja nie wiem albo nie pamiętam po prostu wszystkich tych elementów. Natomiast odpowiadając na to pytanie, na pewno mogę powiedzieć, że tą wojnę mieliśmy w sercu przez całą produkcję. Co więcej, ja miałem takie poczucie, że robimy coś na kształt jakiejś formy jednak dokumentu bardzo nietypowego, że jest taka warstwa, która tutaj gdzieś się przenika, która się objawiała w czymś takim, że pracując nad tekstami, pracując na planie, czy nawet teraz czekając na premierę, wiesz, trochę nie wiemy, co się stanie i to, co zobaczą widzowie 31 stycznia, ten pierwszy odcinek, jego się pewnie 2 miesiące później będzie oglądało w trochę innym kontekście, bo jesteśmy bardzo blisko rzeczywistych wydarzeń, choć serial formalnie jest serialem historycznym, bo się dzieje w 2021 roku. To jest jakiś bardzo ciekawy eksperyment, o którym wcześniej jakoś nie słyszałem, żeby ktoś coś takiego robił, też nie było takich okoliczności.
Czy myślisz, że jak gdzieś my sobie teraz rozmawiamy, to w tym samym czasie gdzieś za kulisami jakaś taka Ewa działa, żebyśmy my mogli spać spokojnie?
I tak, już chyba nie możemy spać spokojnie, ale tak.
Ja to wiem, że tak jest. Po prostu w sensie jakby nie zdajemy sobie sprawy, jak duża to jest siatka ludzi. To, jak się ten serial kończy, w jakich okolicznościach odbywa się scena finałowa, trochę z boku. To jest bardzo piękna metafora tego, jak ta praca wygląda. I właśnie dlatego, że nikt tego w pewnym sensie nie zauważa, no to my się możemy czuć bezpieczni. Dopiero jeżeli coś wychodzi na jaw, to jest tak z faktami medialnymi. Jest parę takich faktów medialnych, o których ja słyszę, a mogę niektóre z nich sprawdzić, później się okazuje, że rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej i że to się odbyło zupełnie inaczej, niż się ludziom wydaje.
Tajne agentki, pracowniczki wywiadu działają i trwają i niczym Ewa w naszym serialu nie mają żadnych poklasków i nikt ich nie widzi.